Podobno właścicielka młyna sypnęła złota wodzowi i załatwiła swojej rodzinie porządne lokum.
Ech, kiedy uciekaliśmy, nie miałam czasu, by cokolwiek zabrać. Nie mówiąc o pieniądzach.
Uważaj, co mówisz, przybyszu. Tutaj ściany mają uszy. W Korbachu lepiej się pilnować.
Niech ktoś mi pomoże! Proszę! Pomocy! Błagam! Tutaj! Nie! Kozłoludy! Nie mogliśmy ich powstrzymać. Zabrały resztę. Do tuneli. Te ziemie były bezpieczne. Ale teraz ostrzegaliśmy go, żeby nie niszczył kamieni.
Kto?
Wódz! Ej, Ruik! On... O!
Mam mało furii. Zamknięte.
Niech to! Tunele, o których opowiedział ci farmer, to na pewno tunele Domhainu. Jeśli kozłoludy zabierają tam jeńców, to pewnie właśnie stamtąd wyłażą. A co do wodza, tego nadętego prostaka, cóż, nie przemówisz mu do rozsądku. Przekonaj się, jeśli chcesz. Ja się już napróbowałam. Kiedy skończysz, spotkajmy się w tunelach. Ze wsparciem czy bez, czas odzyskać nasze ziemię.
Spójrz, co dzieje się w Scosglen. Wszędzie tylko cierpienie. Ale tutaj mamy nadzieję. Przetrwamy, jeśli razem rzucimy wyzwanie grzechowi.
Co? Nie. Pragnę tylko szczęścia mojego ludu. Ale niektórzy trzymają się dawnych rytów i nie wiedzą, gdzie wiedzie ścieżka postępu. Katedra to nasza przyszłość. Klęska głodu może być dla nas próbą, ale przetrwamy. Będę silny dla innych. Wiara i modlitwa wyprowadzą nas z mroku.
Nowy przybysz. Tylko nie licz na jałmużnę, rozumiesz?
Hmm. Nie jestem tym zaskoczona. Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Kozłoludy wokół miasta były mocne. Tutejsze będą znacznie potężniejsze. Mam przeczucie, że odpowiedzi znajdziemy w środku. Chodźmy.
Zamknięte.
Dzięki ci.
Spójrz tam! Zniszczone kamienie strażnicze. Na ich miejscu wbito symbol katedry światłości. Idioci!
Sprowadziłem kolejną trójkę.
Uratowałeś mi życie.
Jego łaski. Nienawidzi mnie, ale nie rozumie. Sposób, aby ochronić mój dom.
Uratowałeś mi życie.
Nie ma we mnie furii.
Uratowałeś mi życie.
Mam mało furii.
I jeszcze tutaj. Teraz rozumiem, dlaczego nasze ziemie zostały opanowane. Chodźmy dalej.
Mam mało furii. Mam mało furii. Nie ma we mnie furii.
Teraz, gdy tunele są oczyszczone, a chłopi wolni, możemy zacząć odbudowę. Wódz pójdzie po rozum do głowy, gdy zobaczy rezultaty. Dziękuję.
Nie ma we mnie furii.
Nie jestem jeszcze gotów.
To lepsze niż zaczynanie od zera.
Masz ochotę na kawałek piernika? A, oczywiście, że nie. Kogo ja oszukuję? Wszystkie moje wypieki smakują tylko dymem.
Zamknięte.
Jest tam ktoś?
Deidra! Pomóż mi! Gdzie jest Deidra?
Umieram z głodu. Nieważne, ile królików przyniesie Deidra. Patrzę na jej gardło. Czuję zapach jej krwi i mój wz...
A zatem umarł w męczarniach? Uch, szkoda, że wciąż nie cierpi. Nie mam nic wartościowego poza ślubnym posagiem. Weź go. I tak nie mogę na niego patrzeć.
Żeby szyld zniknął akurat w takich czasach. Robić takie rzeczy. Teraz. O, czyżby? Jesteś bodaj piątą osobą, którą przysłał w tym tygodniu, by przekazać, że spłaci swój dług. <laughs> Tak, zerwano go z haków. Tak się śpieszyli, że zostawili plamy krwi na schodach. <laughs> Amatorzy. Nairna i Tavish, miejscowe mąci wody, też gdzieś zniknęli. Intuicja podpowiada, że są w to zamieszani. Czy szyld zabrał człowiek, czy bestia? Bez niego gęś nie jest już taka sama. Byli stałymi klientami gęsi. Zabawna para. Nie pozwalali, by ich serca dręczyło przygnębienie. Ta dwójka zawsze coś kombinowała. Ciągle rzucali sobie jakieś wyzwania albo o coś się zakładali.